Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wyzwanie stu dzieci. Ja jestem Rose i no. <laughs> Zapraszam serdecznie właśnie na już kolejny odcinek. Gdzie to jest trzydziesty ósmy odcinek tego e, wyzwania. Jest tak w miarę tutaj sobie dzieciaki ogarnęłam. Jak widzicie, Zosia z kolorem włosów zaszalała i ma cudu duszę, niż miała dużo wcześniej. E, o Jezu. Jeżeli chodzi o Daniela, to on niedługo może mieć urodziny, bo ma trzeci poziom, czyli jeszcze dwa poziomy em, komunikacji. Będzie mieć urodzinki. Em, starsze dzieciaki już poszły do szkoły. Miałam tutaj zaznaczyć, żeby się uczyły pilnie. No dobra, i zaraz tutaj z Zośką się wybierzemy na łowienie ryb. Tak, łowienie ryb, ciąg dalszy. Tutaj mamy ciepłą jesień u naszej familii. Jako tako odnośnie tych albumów, do albumu jeszcze nie robiłam zdjęć.
Meshka! Arisha Snow Fleeza.
No jedź, jedź, jedź. A następnie to odłóż, bo mały już je. Dobra, dzieciaki tutaj wróciły ze szkoły. Mam taki mały plan, żeby mi umiejętności po e, wbijali. Ale tutaj co widzę, nie wypali ten plan. No dobra, no to niech na razie Basia się kimnie na łóżku tego e, Adama, a Cezary na łóżku Basi. A Zosia sobie zgarnie tego Adama ze sobą, bo który on musi mieć poziom umiejętności, żeby dostać szóstkę. No przynajmniej piątkę. Ale ogólnie do piątki, a czwarty do szóstki. Dobra.
To tutaj w miarę sobie zaraz to tylko ogarnę.
Mm-hmm.
Pierwsza rzecz, jaką tutaj w miarę tak sobie ogarniemy, to jest to. I tak jak ona to ogarnia Daniela, to zrób lekcję, proszę cię. To Zosia ogarniasz, nie? Kogoś. I już mamy babzunek. Dobra, niech on zrobi tu do, to zadanie. Zosia może byś pomogła mu. Mm, pomóż. No tutaj Rihanna nawet może garnąć ten temat z kąpielą.
Mm. Mm. Caution my for bank. Yes.
No dalej, dalej.
Silent Busy. Shinisi. Ah. Yeah.
I co według kalendarza tu mamy mieć? A się długo, zanim się tutaj skończy nam.
Shinizo. Phone. Pomil.
Dobra, więc tak, się widzimy w Oazie Zdrój? Jakoś tak się widzimy po, po prostu, jak oni już będą na miejscu. No dobrze. Okej, są już na miejscu, z tego co widzę, Adam tutaj szaleje. No dobra. Może znowu się zaprzyjaźnił. Dobra. Baw się. A ty, Zosia, idziesz tu. Synek tam zajęty miał co innego robić sobie. Dobra. <coughs> Miał z nią, prawdę mówiąc, łowić ryby. No ale skoro tam y, sobie motoryczne wbija podczas zabawy, to niech się bawi. A to y, z tym bebzonem idzie. Pęcherz spadł znowu. Więc prawdopodobnie w kolejnym albo za dwa odcinki będzie poród. Oj, złowiłaś.
Oh. Mm-hmm. Ooh. <laughs> Ooh.
Mm, wędkę na przynętę. Jak patrzę, na co by mogła połowić. Dobra.
Mm-hmm.
Może coś tutaj spadnie?
Ah. Ah.
Spadnie. Wpadnie. Jakiś hajsik. Na pietruszkę w sumie by mogło robić. A zresztą to ma się jeszcze do hodowli ziół. Dobra, już widzę pierwszą rzecz do sprzedania. Dobra, potwieraj.
Mm. Maybe
I otwórz. Dobra, yy, wędkę na przynętę. Szałwie, z tego co widziałam, ma sporo. Pietruszka, szałwia. Dawaj, na szałwię.
Oh. Oh.
Teoryczne.
Ha.
<clears throat> O, śmieszne, na szałwie złowiła zabawkę, nie.
Mm. Oh.
<clears throat>
Oh. Mm-hmm.
Okej.
Oh no.
No dalej. Dobra, wbiję umiejętność, on będzie szedł do domu. Opaku.
Uh, oh. Uh.
No dalej, Zosia, dalej.
Sika.
No i super.
Oh. Mm-hmm.
I do domu, zmykaj.
Oh. Hmm. Hmm. Eva.
Okej. O! Czyżby tutaj nam się wpadła za tysiaka? Nie, siedemset pięćdziesiąt. No dobra i tyle, nie?
Oh. Hmm. Huh. Hmm.
Dobra, dalej. I za trzynaście godzin trzy cytryny. I jestem ciekawa, czy teraz będzie e, dziewczynka, czy chłopiec, bo razem mamy trzech chłopców. O, druga kostka. Ale ta bluza fajnie wygląda, jak ma taki duży ten bebzunek.
Huh.
O. Też, tak myślę, że jej tą bluzę dam na co dzień.
Mm-hmm. Oh. Huh.
No, zrobisz coś jeszcze?
Ooh. Mm.
<coughs> No, Szowi masz dwadzieścia, więc trochę tak sobie połowisz.
Mm-hmm. Huh. Oh. Hmm. Ooh.
No tyle dalej. Coś tam chyba zrobiła. Mhm. To w paski. Pielęgnicy.
Oh. Ooh. Easy.
Hmm, kłodę jakąś wyłowiła. No koło chyba tysiaka będzie. No, prawie tysiąc pięćset.
Oh. Mm-hmm.
Hmm. Hmm. Huh. Oh.
No dalej. <clears throat>
Oh. Got him. Mm-hmm.
Kolejny odcinek będzie łowić rybki. Dobra, ja tylko widzę, za pięć godzin będzie trzeci trymestr. I jeszcze może być taka chęć, że w tym odcinku urodzi. Wędkuj na przynętę. <clears throat> Szałwia.
Ah, Ravoda. Huh.
Fajnie by było... O, i siódmy poziom wędkowania mamy. Fajnie by byłaby ten. Przynieś mi do szkoły, ze szkoły szóstkę.
Oh. Bispa. Nisi. Ah.
Dopiero? Zaczynają szkołę?
Ah, Stevie.
No dobra, no więc tak, ona już leci do domu. Więc ja już będę kończyła ten odcinek i na koniec tego em, odcinka tutaj wam z wami posprzedaję co tutaj rzeczy, co ma w, w wyposażeniu. W sumie rower też można, to. I no, no to dzisiaj zarobiła tysiąc siedemset dwa. Więc my mamy dwa tysiące symlonów, więc jest tylko sześćdziesiąt siedem tych groszaków. No dobra, więc tak. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć!